Mojżesz to jest kolejna postać naszego Adwentu, wyjątkowa, e, która ma nam pokazać, e, w jaki sposób oczekiwać, w jaki sposób jego życie jest otwarte na wypełnienie owej tajemnicy Boga od wieków zamierzonej, a która spełnia się w Jezusie Chrystusie. Bo i sam Mojżesz w jakiś sposób absolutnie jest figurą Jezusa Chrystusa. Zresztą dobrze wiemy, że w Ewangelii według świętego Mateusza on gdzieś w tle ukazywania tajemnicy Chrystusa, która powielokroć przekracza Mojżesza, jest obecny. Otóż co dla mnie najważniejszego jest w owym oczekiwaniu Mojżesza na przyjście Pana? Po pierwsze to, że cała jego droga od samego początku jest drogą, gdzie on sam zmaga się ze swoim sercem, z wątpliwościami, z lękiem, z niepewnością, z nie wiadomo jaką tożsamością, którą ma być, to kim ma być. To, że zaproponowana mu przez Boga droga przekracza jego samego. Gdybyśmy tak rozpisali sobie ową wędrówkę ludu wybranego i pod przewodnictwem Mojżesza do owej ziemi obiecanej przez Pana, to można by śmiało powiedzieć, że jest to opis serca Mojżesza, który zmaga się z wątpliwościami, pokusami, trudnościami, bo wierzy, że Bóg dotrzyma słowa danego, ale zarazem gdzieś sam się boi. Dla mnie to jest pewnego rodzaju lekcja dla nas, że Bóg doprowadza do, do owej spełnienia obietnicy i oczywiście ją przekracza, ale zarazem nie jest to wypełnienie, które jest bezproblemowe dla nas. My mamy prawo mieć wątpliwości, mamy prawo mieć trudności, ale co jest ważne? Ważna jest droga. I drugi ważny moment dla mnie niezwykle to jest to objawienie chwały Boga, imienia Boga, które daje Mojżeszowi na górze Synaj. Zresztą ta góra Synaj chyba jest najważniejszym momentem całego Starego Testamentu. I coś się dzieje później. Otóż to zapoczątkowane tam objawienie ma całą swoją pełnię w Jezusie Chrystusie. A całą pełnię dla nas osiągnie wtedy, kiedy Chrystus przyjdzie ponownie, kiedy na nowo się z Nim spotkamy. Mojżesz zapowiada nam coś jakby w zalążku, odsłaniając tajemnicę, a zarazem dokonuje się ona w pełni w Jezusie Chrystusie, a jeszcze pełniej, nawet tego nie wyobrażamy sobie, dokona się w Jego przyjściu. Zobaczmy, że Bóg zapoczątkowuje przez coś bardzo małego naszą drogę oczekiwania.
Mojżesz szedł, zmagał się, doszedł do Jordanu. Z perspektywy Jordanu oglądał ową ziemię obiecaną, ale jeszcze do niej nie wszedł. Został pochowany przed, przed ziemią obiecaną. W jakiś sposób to też obraz naszego życia, że już, a jeszcze nie, ale trzeba wytrwać i nie bać się tego, że pojawiają się w nas samych lęki, niepewność, zwątpienie, trudności, bo Bóg nas przez to przeprowadzi tak, jak przeprowadził Mojżesza. A co potem widzimy? Przecież na górze przemienienia to Mojżesz siedzi z Eliaszem, razem z Jezusem, rozmawiają o jego męce. Czyli on doszedł. Wypełniło się to, co Bóg obiecał.